Zatrzymaj pana Sunshine! To jest główne zadanie na dzisiaj. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Pikuniku. Dziękuję za wszystkie łapki w górę z poprzedniego odcinka. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, również zostawcie tutaj łapę w górę. Słuchajcie, byliśmy już w tym pomieszczeniu, zrobiłem tutaj większość rzeczy, które były do zrobienia. Teraz wydaje mi się, że moim głównym zadaniem będzie po prostu poruszać w prawo i znaleźć pana Sunshine'a. Na górze znajduje się jakiś interesujący went. Wiecie co? Przejdę się tam jeszcze, zobaczę, bo to prawdopodobnie ostatnia z rzeczy, które są do zrobienia tutaj. Zobaczmy. Okej, dokąd on prowadzi? Okej, mogę otworzyć lub zamknąć sobie tutaj drzwi jakieś. Te drzwi. Dokąd one mogą prowadzić? Okej, przejdę się trochę tutaj. To nie jest to miejsce. Muszę się dostać inaczej tam. Okej, ten went. O, dobra, chyba tędy. A muszę znowu pootwierać te wszystkie drzwi. O kurde, no dobra, <laughs> dajcie mi chwileczkę. Zapraszam was ogólnie na nową serię na kanale, która jest z gry What the Golf, która zapowiada się jeszcze bardzo intrygująco. Dobra, i wiecie co, muszę chyba pójść jeszcze raz tamtędy. Dobra, teraz jestem we właściwym miejscu, to na pewno. Tu mogę włączyć sobie wiatraczek. O, proszę, i ten wiatrak pozwoli mi dotrzeć tu. Ej, szczerze, nie mam pojęcia, dokąd to prowadzi. <laughs> Zobaczmy. O kurde, ej, znalazłem jakieś tajne przejście. I jest i robak, dobra, doskonale. Także kilka robaków już znaleźliśmy. Rewelacja, okej, to jest pająk. Trzy pająki. Taram, okej, świetnie, wspaniale. <laughs> Myślę, że czas najwyższy ruszać, powstrzymać pana Sunshine'a. O, i chyba zrobiłem wszystkie robaczkowe questy, które były do zrobienia. Więc czas najwyższy ruszyć teraz do windy. Jedziemy. Uuu, zaczyna się. No dobra. Jesteśmy w jakiejś fabryce, w której są mielone... O nie, nasza kukurydza jest zamieniana w popcorn tutaj! O nie, zobaczcie, co oni robią. Gość zabiera jeden popcorn, wiezie go do góry i wrzuca do silosu. O kurde, skubańcy. Ej, to jest straszne. Oni naprawdę próbują ograbić wszystkich mieszkańców tego... jakiegoś tam miasta, <laughs> jak to się nazywało, nie pamiętam. Dobra, tutaj mamy drewno. No nie, spójrzcie po prostu na to. To jest całe podsumowanie tak naprawdę wszystkich rzeczy. Wszystkich rzeczy, które widzieliśmy wcześniej. Tutaj mamy zbiornik z wodą wielki, który został wyssany z jeziora. O! Psst! Hej! Udało nam się znaleźć drogę, żeby tutaj się dostać. Jesteśmy tu, żeby cię uratować. Na czym oni pracują? Pan Sunshine chce wyczyścić całą wyspę za pomocą wulkanu. Co? Tak, to brzmi źle. Dużo intruzów! Zatrzymać się! O nie! Ups!
Tędy. Dobra, szybko, trzeba uciekać. Jak najszybciej. Damy sobie radę z robotami, będziemy okej, ale ty musisz zatrzymać pana Sunshine'a, bierz windę. Dobra. To wy walczycie, czy nie? <laughs> Okej, zostałem odepchnięty siłowo z tamtego miejsca. Chciałem zobaczyć, jak oni walczą, ale nie walczą. Stoją i się patrzą na siebie. No dobra. Okej, tu jest gorąco. Zobaczcie, jak faluje wszystko. Widzicie to? Wszystko faluje. To wulkan! O nie, to jest rodem z Mario scena! <laughs> Co? Co? To znowu ty? Czemu nie możesz zostawić mnie w spokoju, kiedy niszczę sobie tą wyspę? Wiesz, czasami, żeby coś zbudować, musisz coś zniszczyć w zamian. A to będzie większe, lepsze. Wkrótce wyspa będzie pustym placem, pustym płótnem, na którym namaluję moje perfekcyjne miasto. Jak zamierzasz to zrobić? Albo jesteś szalony. Jak zamierzasz to zrobić? <laughs> To jest lepsze. Dobra. Więc zamierzam obudzić ten wulkan i zalać lawą całą wyspę. Kiedy już będę zadowolony z wyniku mojej roboty, wezmą, ugaszą ogień za pomocą wody z jeziora. Wtedy postawię budynki, które stworzyłem. I na końcu posadzę sobie kukurydzę. Bardzo lubię kukurydzę. I to już idealne miasto. I wszyscy będą żyli w pokoju. Ja i moi sunshinerzy. Nie będzie wypadków, nie będzie walk, nie będzie nienawiści, ponieważ wszystko będę kontrolować. Perfekcyjni ludzie w perfekcyjnym mieście. A ty nie jesteś zaproszony. Okej. Brać go, chłopaki! Okej, rozumiem, że będzie strzelanie z lasera. O, dobra, dobra, okej. Jak ten laser? Czy ja muszę naprowadzić ten laser na pana Sunshine'a? Ej, mam pomysł. Mam pomysł, jak to zrobić. Da radę? Chyba nie. Okej, uwaga. O kurde. O kurde. Dobra, zróbmy tak. Uwaga! O nie, to leci w moją stronę. Myślałem, że uda mi się zrobić tak, żeby nacelować laserem. O właśnie, no chciałem zrobić tak, żeby w górę poleciał do pana Sunshine'a, ale niestety to tak nie zadziała. No dobra, strzelaj ostatni laserze. I teraz młotek. O nie, o nie, o nie, o nie! Dobra, udało się. No to nie jest jakaś walka stulecia, muszę powiedzieć. O kurde. <laughs> Co teraz? No dobra, dam radę.
O! Nadchodzi Ernie! Okej. <laughs> O! Okej, co jest Ernie? Co tam? Cześć, jestem tu, żeby cię uratować! Tu nie ma nikogo do uratowania! Pozbądź się ich! <laughs> Masz na myśli porazić ich? Tak! Nie płacę ci, żeby nie robić niczego! Zaraz. To ty dostajesz kasę? No tak, ale to nie wystarczy, żeby pokryć wydatki na życie. Huh. Ja nie dostaję. Co? No ja nie dostaję kasy za to. Hej, czemu mi nie płacisz? Czy możemy porozmawiać o tym później? To znaczy, chodzi mi o to, że to są naprawdę ekstremalne warunki pracy, a ja nie mam płacone za to. No, to wygląda źle dla mnie. To nie tak, że ty nie masz kasy czy rzeczy, nie? O, no weźcie, po prostu wciśnijcie ten przycisk i poraźcie ludzi. To naprawdę niewiele. Dostaniecie premium obywatelstwo, <laughs> kiedy moje miasto zostanie zbudowane. Co to jest? 15% redukcji na kartę metra. Wow, okej. Nie zrobię nic, dopóki mi nie zapłacisz. Ja tak samo. No weźcie! <laughs> No dobra, mam to gdzieś. Nie potrzebuję was więcej. Mogę obudzić ten wulkan samemu. O nie! On idzie zniszczyć całą wyspę! Musisz go powstrzymać! Wskakuj na mnie! Dobra, lecimy w takim razie za panem Sunshine'em. Dzięki, Ernie! <laughs> Ernie jest wspaniały. <laughs> Dobra. Panie Sunshine, wracaj! Przestań mnie ścigać! Dobra. Okej. Okej, tego się nie spodziewałem. O, mogę skakać, doskonale. Czy jest jakaś akcja, którą mogę wykonywać? Okej, dobra, rozumiem. Moją główną akcją, którą muszę wykonywać, jest unikanie popcornu, którym strzela do mnie pan Sunshine. Przestań mnie gonić! Dobra, lecimy. Muszę mieć tutaj wyczucie, kiedy on strzeli. Dobra. No, okej. <laughs> Cieszę się, że ta kukurydza zamienia się w popcorn od razu przy dotknięciu z lawą. Dobra. Daleko jeszcze? No panie! Ja nie wiem, czy ja dam radę tak długo skakać jeszcze. Okej, dopłynął! Szybko za nim! Gdzie on pobiegł? O, co to? Wystarczy! Pora na lawę! Okej. Okej, dobra. Chyba został odpalony wulkan.
O nie! O nie! <laughs> O nie mogę, dobra. Okej, wygląda na to, że trochę się przeliczyłem z mocą tego wulkanu. Ale ty też się spóźniłeś! Wkrótce lawa zaleje całą wyspę i nowy świat powstanie z prochów! Perfekcyjny świat! Dobra. Honk! A, no tak, no bo jesteśmy chyba w kosmosie. <laughs> No dobra. No więc, to było niespodziewane. Chyba nikt nie chce w takim razie mojego perfekcyjnego miasta. Ale może perfekcyjną planetę. Planetę Sunshine. <laughs> Poczekajcie, aż na niej wyląduję, zobaczycie. <laughs> Okej. A ja co? <gasps> O nie. O, jak miło, jesteś tu. Okej. <laughs> Cieszę się, że udało ci się to zrobić. Minęło dużo czasu, odkąd ostatni raz rozmawialiśmy, co? Jestem pewien, że masz mnóstwo pytań, które pozostały nieodpowiedziane. Kim jesteś? Co to za miejsce? Kim jesteś? Pierwsze. Okej, więc masz pytania. <laughs> Jaki jest cel tego, co się stało to panu Sunshine'owi? Jaki jest cel? Okej. Okej, rozumiem. Masz oczywiście pytania. Używałem tego retorycznego systemu, nie muszę na nie odpowiadać. <laughs> Okej, skąd pochodzę albo co powinienem robić dalej, skąd pochodzę? Okej, skończ, nie wiem. <laughs> Tylko dlatego, że jestem jakąś tam nie wiem, jak to? Nadludzką istotą nie znaczy, że muszę znać wszystkie odpowiedzi. Dzisiaj młodzież chce wszystko od razu. No więc mam nadzieję, że chociaż dobrze się tu bawiłeś. Co jeszcze? A, no tak, twój wynik. Pozwól, że to podliczę. Wynik? 4.3. Twój wynik to 4.3. <laughs> W zasadzie to nie wiem, czy to dobrze, czy źle. <laughs> I nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. Znalazłeś przyjaciół, zobaczyłeś nowe miejsca, ocaliłeś świat, zrobiłeś całkiem niezłą robotę. Nadal ja tylko tutaj sprawdzam i nie chcę zajmować za dużo twojego czasu. Może spotkamy się później, to było naprawdę miło, żeby ciebie zobaczyć. Miłego dnia. Dobra.
Okej. <laughs> To jakoś się udało uratować nawet, spoko. To było prostsze niż myślałem. O, jak dobrze, jesteś tu. Udało nam się odkryć, jak zatrzymać erupcję, wciskając ten czerwony przycisk. Szczerze, umieszczanie przycisku anuluj wszystko obok przycisku zniszcz wszystko to naprawdę słaby design. <laughs> Cieszymy się, że jesteś bezpieczny. Gdzie jest pan Sunshine? Wysłałem go w kosmos. <laughs> Okej. Powinniśmy być bezpieczni chociaż na chwilę. Dzięki za wszystko, co zrobiłeś. To było naprawdę miło, że byłeś gdzieś tam obok nas. <laughs> Powinniśmy wydostać się z tego wulkanu i wszystkim powiedzieć. Okej. Idziesz? O, mogę iść. Dobra. <laughs> Powiem, że bardzo fajna ta fabuła. Jest taka bardzo prosta. Oczywiście mamy Nemezis, walka i tak dalej, ale jest takie strasznie pocieszne dzięki temu humorowi, który występuje w tej grze. I słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie gry Pikuniku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, obowiązkowo łapa w górę. Zapraszam, jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, do obejrzenia. Cała playlista znajduje się w tym momencie na ekranie końcowym. To było naprawdę rewelacyjne przeżycie, muszę powiedzieć. I to w sumie tyle. Jeśli chcecie zobaczyć inne gierki w moim wykonaniu, zapraszam oczywiście na kanał. Poszukajcie, na pewno znajdziecie coś fajnego. No i mamy lecącego pana Sunshine'a i z tym miłym akcentem żegnam się z wami dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć.